Siemanko, z tej strony Papa BUCH z epapsy kropka p l, jest ze mną Kura, który zaraz coś fajnego przyniesie. A, i tak mam wyjebane, bo się tak najadłem, że hej. Ech.
Często zamawiam.
Tak będzie.
Nie?
Od spodu dobrze trzymać, żeby się nie otarło.
Dychę dla mnie.
Kurwa, poczekaj.
Dychę dla mnie.
O. Weź no kurwa, tu ogarnij trochę na tym stole, bo przecież...
Dzięki.
Dzięki. Gdzie to położyć? Ty, no trochę żem chyba przesadził, nie? Uważaj na tamtą fajkę, żeby nie spadła.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No przecież to się nie zmieści na tym stoliku, kurwa. No, Andrzeju, kurwa, odsłoń, bo to tam, tara tam. O kurwa, dobrze to wygląda.
Co?
Dobrze to wygląda.
Mm.
No już żeśmy ponagrywali. Przecież jak to zjemy, kurwa, to idziemy spać. Do testu jedzenia to my się nie nadajemy za bardzo. Bo to trzeba ugryźć i gadać, a ja to... O kurwa, ja pierdolę.
Co?
Od spodu se zerknij.
Co?
<laughs> Patrz ta kurwa, o.
A dobre.
Jak kurwa, no tak to trochę za dobrze jest, no mi się wydaje. No ale trochę ciemno jest od spodu.
Mm, dobre.
Ale dobra jest to, trzeba przyznać.
Widzicie, jak się trzeba kurwa napierdolić w tej robocie.
Mm.
Pasi brzuch tylko zadowolony.
Ciężko jest, ciężko.
Mm.
Ja to nie lubię tak się objadać.
No, no.
No. <laughs> A żebyś kurwa wiedział, bo już jest dziewiąta godzina prawie. Trochę mała ta pizza, najwyżej zamówimy jeszcze jedną, nie? Pierwszy kawałek zawsze jem bez sosa. Najebał, zaraz się upierdolisz cały, a jeszcze może coś nagramy.
No, no ujebany nagrywał. No, kurwa, jaki problem?
Tam leży papier no, na zapleczu.
Jaki problem, żebym ujebany nagrywał? No.
Kultura tego wymaga.
Czy ja? Nie moja.
O kurwa. Podniósłbym, ale mi się nie chce schylać, wiesz jak to.
Przywitaj się z widzem, a ja przyniosę coś, co teraz będziemy kręcić. Ty się ładnie witasz z widzem.
Ja cię pierdolę. Ja nie wstanę z tego fotela, byś mnie musiał zawieźć do samochodu. O kurwa, powiew nowoczesności.
Tak, wprowadzamy powiew nowoczesności, więc zaraz to przetestujemy. Ja już mam opinię wyrobioną, bo testuję to od trzech miesięcy.
Panie, ja mam opinię wyrobioną, bo trzy dni testuję. No nie, no skłamałbym.
Czyli chwila.
No ja pierdolę, sam to będziesz otwierał. Ja nie lubię tłustego dotykać, rozumiesz, kurwa.
Co? No, no, za chwilę wrócimy.
Będziesz to musiał wyjąć, ja tego nie ten. Ty, ale patrz, jakbyś...
Tylko on kurwa ożyje, bo on zjadł.
Jakbyś...
O, ja, ja zjadłem taki jeden mały kawałeczek, resztę wpierdolił on.
Nie, już... Ty zjadł mały... Ty zjadł mały kawałeczek, kurwa.
No.
Nie grzesz. Ja cię pierdolę, ale patrz, z drugiej strony, nie, jakbyś, kurwa, tylko że to musiałbyś wiedzieć, że ktoś jest waperem, nie? I że se tam niby zamówił pizzę, tego otwiera se w chacie, a tam taka kurwa Oxva leży, nie? No zesrałby się ze szczęścia. Przecież może by się nie zesrał, bo to najpierw trzeba zjeść, a potem się zesrać. Czekaj.
Dostaliśmy pizzę od kuriera z Paragwaju.
Ej. Z Taszkentu, chłopie, woda tania, ludzie fajni.
Z Oxfą i to jeszcze ta Oxfa przedpremierowa była, co dostałem do testów.
No tak było, ja to widziałem.
Tak to wygląda.
O kurwa.
Tak to przyszło.
Ej, patrz jak żeś utłuścił, <laughs> kurwa.
Tak to przyszło. Ty się znasz na sprzęcie, ja sobie powiem dalej.
No to kurwa ten, to jest, co to jest? Vprime, dwa tysiące sześćset miliamperogodzin bateria. Kartridże zero dwa, zero cztery, zero sześć, zero osiem. No, w pudełku macie zero dwa i zero sześć. Eee, co tam dalej? No grafiki jak ktoś lubi. Mnie to one latają koło... Wszystko mi jedno jest w sensie. E, ale no tak na poważnie to też mam już jakiś czas i, i no mnie się sprzęt podoba. Mnie się sprzęt podoba, e, fajnie leży w dłoni. Co prawda jak kupujecie jako nową, no to macie w no, kartridże pięciomililitrowe, a jak już sobie mm, dokupujecie kartridż, no to już niestety kurwa jest pierdolona tam guma, nie? Żeby ograniczyć wam miejsce do dwóch mililitrów. Na szczęście jest bardzo łatwo tą gumę wyjąć, więc nie powinno być problemu. E, co, co, co więcej? Więcej to ja nie wiem, fajna jest, no używałeś ją, weź, weź tak z, z, z poziomu użytkownika, który ma w dupie co to jest, jak to jest i co.
Powiem wam tak. Z poziomu użytkownika, który ma w dupie wszystko, kupiłbym ją, bo kupuję wszystko, co jest.
To jest argument, kurwa, on by kupił, jak on kupuje wszystko właśnie.
No, kupuję wszystko, na pewno miałbym ją na półce, tyle mogę powiedzieć, ale dla mnie ten smak, ten smak z tego to nie jest taki smak, do jakiego jestem przyzwyczajony.
O.
Nie wiem, Z jakiego to względu właśnie sprawa tylko smaku.
Dobra, tu masz rację.
Bo wyglądem ona jest super, baterią ona jest super, wyświetlaczem ona jest super, fajnie leży, wszystko ble, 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 ble. Mnie brakuje smaku. I to jest jedyny minus e-papierosa, który jest stworzony na smak, że nie ma smaku.
Nie jest kurwa tworzony na smak. Jest to, to na smak to masz, nie wiem, X-Lima. To jest tworzone, żeby chmurę pierdolnąć fest.
No to, to kurwa mam nie czuć smaku?
No ale jak nie, nie czujesz w ogóle?
Czuję, ale lekko.
Jest gorszy trochę niż na X-Limie na przykład, ale jest dalej spoko w miarę.
No. Dlaczego nie poszli taki jak X-Slim?
Co?
Dlaczego nie zrobili tak parownika, jak zrobili w X-Slimie? Mistrzostwa świata.
No nie wiem, może żeby się różnił kurwa czymś, no.
Pokonali cały świat. Słuchajcie, moja opinia.
No kurwa.
Kupić warto, posiadać warto, ale moje zdanie nie jako główny fajek. A ty co myślisz?
Tu się, tu się, tu się akurat zgodzę, nie? Bo dalej jako podstawowy, ale z całkowicie innych przyczyn niż u ciebie, bo u ciebie jest, że ze smakiem ci coś nie leży, nie?
Hmm? Tak, nie smak nie leży.
Dla mnie nie ma problemu. Owszem, tu zgodzę się, że jest trochę słabszy ten smak, słabiej oddaje, ale nie mógłby być to podstawowy ze względu właśnie na chmurę. Ja już się przyzwyczaiłem do tego, żeby ta chmura była po prostu mniejsza.
A to przecież jest proste, wystarczy, że go nie naładujesz.
Wiesz, że co zrobię?
Nie naładujesz, że papierosa i masz niewidzialną chmurę.
No ale wtedy jest kurwa chuj nie chmura, jest, w ogóle jej nie ma. A tu chodzi o to, że wiesz, jedyne czego nie mam jeszcze kartridża zero osiem.
No.
Kartridż zero osiem to jest ten, wiesz, M T L tak zwany, nie?
Mm.
I mam wrażenie, że jak ten kartridż zero osiem będzie, no to wtedy to będzie, wiesz, wtedy będzie to mogło zastąpić X-Lima u mnie. Patrz, czekaj, kurwa, we, we, weź to jeszcze nagrywaj, a ja ci kurwa dorobię fryzurę, chłopie, elegancko. Ale będzie, kurwa. Tylko tak, żeby mnie nie było widać, może, chociaż. Czacha dymi, kurwa. <laughs> No jak chujowo. No.
Kurwa, weź ten mój wyciąg.
Ja pierdolę.
Na chuj ten twój.
<clears throat> A co to za różnica, no?
Jest piękny, tłusty.
Nie lubię takich kurwa tłustych wyciągać, chłopie.
Chcesz boczek?
Nie chcę.
Boczek jest pierwsza klasa.
Nie, o kurwa.
<laughs>
Ej. No i chuj, co z tym teraz robić? Ja go już nie chcę, kurwa.
Co? Od, odeślij do, do Okswy.
Sam, sam se kurwa to wyciągnę.
<laughs>
Czekaj, trzeba wytrzeć chociaż to.
Ja jem.
Dobra, to już.
Jestem zajęty tym, co mi w życiu najlepiej wychodzi.
Chuj no. Wiesz, że ja nie lubię kurwa tłustego. Znaczy dotykać, nie? Tak jeść to lubię, nie?
Skóra się nie przyciemniała?
Nie. Czy to kurwa ze skórą to ma tyle wspólnego, co, co ty z akro, akrobatyką, powiem.
Pokaż! No.
No, to jest elegancki.
Powiem ci, że po tej pizzy to dzisiaj będzie akrobatyka chyba na kiblu.
Będzie, no.
<laughs>
Będzie, będzie, bo już żeśmy powinni skończyć o kurwa o smaku pizzy, kurwa. No dobrze, no.
Hmm? Lubisz te brzegi?
Zależy. Na początku lubię, ale jak już jestem tak fest na żarty, to już tak średnio. Ja pierdolę.
Co?
Masz. Masz, bo to wrzucę kurwa tutaj do sosu. Bo
No, no i co?
nie, nie smakuje mi płyn, wiesz, tak ci powiem.
To przełóż ten swój kartridż. Dobra.
Ty, no właśnie. No ale co to będzie za różnica wtedy? Patrz kurwa, jaka moja jest cynkowska jest na, kurwa, wiesz, na smyczce.
Dobra, daj ten twój kartridż i skończmy ten film, kurwa. Masz.
Dobra. To wam powiem, że bateria ładuje się od zera do osiemdziesięciu procent w równiutką godzinkę, do stu procent godzina piętnaście minut. Eee, zajebiście, jak dla mnie, zajebiście leży w dłoni. Zaokrąglona z każdej strony. No kurde, czy design ogólnie mi się podoba? Na pewno bardziej mi się podoba taki, taki niż kurwa w tej pseudoskórze, nie? Nie lubię tej pseudoskóry. Nie lubię też tych grafik. Wyjebane mam na nie. To, to totalnie, nie?
A ja nie włączyłem jeszcze grafik, nie wiedziałem, że to ma grafiki.
Jak nie ma kurwa? No, raz, dwa grafiki.
O,
I tu se kurwa możesz rakietę ustawić.
o rakietę mi daj. No, nie.
Kurwa, teraz będziesz rakietowy.
Tak przetestowałem papieru, że
Ty, ja zamieniłem już kartridże, czy dalej tu jest ta chujnia? Poczekaj.
zamieniłeś, bo mój był czerwony.
Nie, ten jest dobry. To jest, to jest mój, moja gra.
No.
To se mąż palce to swoje kurwa chuj co. Na, na ścisłość, nie? Czekałem bardzo.
Ja też. To było też najbardziej wkurwiło mnie.
Tylko, że ci powiem szczerze, że jakoś tak, wiesz, jak już ją dostałem, to no jest to świetny fajek, ale kurwa, no jak wiesz, na takie coś wyczekiwane to tak.
Czekałem bardzo. Ja ją dostałem chyba dzień po tobie.
Albo w ten sam dzień.
Mnie się wydaje, że dzień po tobie.
Nie, ty żeś mi wysłał zdjęcie rano, a ja ją dostałem po południu.
No. Aha.
No, no to zależy jak kurier gdzie po dobremu, nie?
No ale ja dostałem nie z Polski, tylko jak zwykle wiesz. Z Czech.
A ja dostałem, kurwa, nawet nie wiem skąd, ale z Polski dostałem.
Ja pojechałem do, do no, ja pojechałem do Czech na magazyn po towar, no i, i już tam przyszły, więc wiesz.
Wziąłem, czyli w ten sam dzień.
No kopci zajebiście, no. To jest, już wam tłumaczę. Macie sobie X-Slima, czy jakiegoś tam innego kurwa poda, małego, no nie? Ale macie sobie chęć czasami pierdolnąć taką chmurę solidną, nie? No to kurwa bierzecie to i bierzecie to i nic wam więcej nie trzeba, no. Nic kurwa. Wiadomo, że no taka chmura nie bierze się z powietrza, nie? No wpierdala to do płynu solidnie. Bo ja, ja osobiście no to mam sześćdziesiąt watów na kartridżu zero dwa, tak sobie jaram, nie? Ale płyn to schodzi w oczach. O, tego mi brakuje. Znaczy mnie już nie brakuje, bo mam, nie? Smycz założona, kurwa ten, żeby sobie to można było powiesić. W X-Slimie dostajecie w paczce, kurwa, elegancką smyczkę, kurwa tego. Tutaj nic nie dostajecie, nie? No i trzeba pokombinować trochę. Z jednej strony macie przesuwaną, przesuwaną tą regulację przepływu powietrza, a z drugiej strony jest po prostu nacięta dziura do powietrza, nie? I ja przez tą dziurę przełożyłem sobie, kurwa, sznurek. Kartridż nawet, powiem szczerze, nie odstaje jakoś bardzo. Troszeczkę może przez ten sznureczek, ale to nie przeszkadza w zupełności niczym. Hops, hops. I o, klasa. Tego mi brakuje, naprawdę. Gadałem, powiedzmy, z kimś tam blisko w Oxvie, to ten, co, upierdoliłem się?
Nie, mikrofon się nie świeci.
Nie pierdolę.
Ja powiem Ci, że po tej pizzy to mi aż lepiej z tego smakuje. I mam rakietę. No i włączył mi rakietę.
Ja cię kręcę, kurwa, kurwa, no co ty teraz będziesz robił?
Powiem wam, że powiem wam, że chyba jest lepszy smak teraz, bo jest rakieta. Bez rakiety, jak kupicie sobie, to włączcie sobie od razu rakietę.
To jest, to jest najważniejszy feature w tej fajce. Rakieta i kosmonauta. To z... zobaczysz, jaki smak będzie, jak se kosmonautę zajebie.
Pierdoli się jeszcze kosmonauta?
A jakżeż nie?
Jak? Trzy razy?
Raz, dwa. Dwa razy. No i potem plusem, minusem se napierdalasz góra dół, nie?
No, a gdzie są te obrazki?
Chemę, chemę.
O, mam kosmonautę.
Kurwa, no zobacz, czy smakuje teraz lepiej na kosmonaucie.
Nie, gorzej. Na kosmonaucie jest bardziej chujowo.
Gorzej.
Czyli musi być łączona, pamiętajcie, rakieta.
No widać, że fachowiec, no. Czegoś miałem zmierzać.
No plusem niesamowitym jest bateria. Plusem niesamowitym jest bateria ta, bo tak jak tu, no niestety odczuwam problem, zwłaszcza w aucie, baterii jak wyjdę z domu z nienaładowanym, pieprzyć się w te wszystkie ładowarki.
To prawda. Dobra, kurwa. Wychodzę na chwilę. Mikrofon wyłączam.
Przemo się chyba zatruł. Chyba dzisiaj z przyczyn technicznych będziemy szybko kończyli ten odcinek.
Kurwa mać, coś ty mi zrobił.
Papier tam jest.
Jadłem ostre żarty.
Co wybierasz?
Wiesz co, ja to ze swoje wezmę. Bo czekaj, bo to kurwa w tle, jak to się już nagrywa, to wiesz, ktoś się jeszcze pozna, co tu oglądamy.
Co wybierasz?
Ale biorę do domu.
Co? <laughs> Nie, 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 nie.
Biorę do domu.
Ty polujesz na to.
No poluję, kurwa, no bo w tym kolorze miałeś mi załatwić, tak że mi załatwił, że kurwa nie mam dalej.
Muszę do kumpla przedzwonić. Czekaj, muszę sobie rakietę włączyć.
Dzwoń. <laughs>
Nie odbierze, nie odbierze teraz, bo wiesz.
No, kurwa, tak gada, że trzy miesiące czekam, on tak gada i tak mnie... A, kurwa, wiesz, jak byłem tam,
No.
to żem wymyślił coś.
No.
Jakie mam jeszcze zastrzeżenie tutaj? Po czasie, bo mam już jeden film, gdzie opowiadam o tym, ale tego zastrzeżenia tam nie było.
No. No. No.
Zastrzeżenie jeszcze mam takie, że jak jest powietrze wszędzie otwarte na maksa, sześćdziesiąt watów i kurwa chcecie zrobić chmurę, to trzeba zaciągać się z chlebem. Bo jak będziecie się zaciągać tak, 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 tak bez chleba, to ona się nie włączy. Musi być podciśnienie jednak wytworzone bez. Ale jak sobie zasuniecie powietrze, mimo że wiesz, Oxva nie zaleca na tym kartridżu zasuwać powietrza. Ale myślę, że wiesz, że oni nie będą tego sprawdzać, więc zasunąłem powietrze, nie? Już działa. Widziałeś to mnie właśnie wtedy, kiedy obmyślałem nowy plan, nie? Wiesz, jak w tej piosence.
Podo- Podoba mi się kartridż.
Mogę zaśpiewać. Mogę zaśpiewać, czy nie mogę? Mogę? Mogę?
Co?
Mogę?
Możesz wszystko robić, tylko nie żebraj o subskrypcję.
Nie, będę śpiewał.
Śpiewać może, tylko nie żebraj o subskrypcję, no.
Piosenkę będę śpiewał. No, mo, mo, możesz cicho być, kiedy śpiewam piosenkę moją?
No mogę cicho być, kiedy śpiewasz piosenkę twoją.
To jest tak. Gdy siedzę sobie w kiblu, spuszczone gacie mam, choć deska trochę twarda jest, obmyślam nowy plan. Obmyślam nowy plan, obmyślam nowy plan. Obmyślam nowy plan wtedy, kiedy...
Ja jestem kulturalny, więc nie skończę.
Jesteś dziadem. Dobra, powiem wam tak, reasumując. Minusy. Nie ma jak zawiesić na smyczy. No to bez sensu, no bo tu wisi na smyczy, ja mówię, że nie ma jak zawiesić. No. Kurwa, no musicie sobie sami wykombinować, bo nie ma nic w zestawie, ani producent nie przewidział żadnej tutaj kurwa haczyka, dziurki, jakieś coś, kurwa by wystarczyło, nie? To jest pierwszy minus. Drugi minus, że yy, no trzeba się tak trochę na powietrzu,
No to jak ty to zawiesiłeś? Przez boczny?
no przez airflow boczny.
Przez boczny przepływ powietrza, no.
Tak jest.
Przez boczny powietrza.
No.
Kurwa, cwany typ.
No jak, no bo przecież tak się przyzwyczaiłem, wiesz, do trzymania na szyi ten, że kurwa, no nie wiedziałem, co z nią zrobić. No do kieszeni wkładać, kurde, cudować, bez sensu. No i wymyśliłem, nie?
I nawet nie ma problemu, żeby kartridż latał albo coś, no bo ten sznurek jednak tutaj, wiesz, odbija ten kartridż tak na, na, na pół paznokietka, nie?
Odbija, odbija.
Ale ani nie wylatuje, nic się nie dzieje. To jest raz. Pierwszy temat, z którym idzie sobie poradzić. Drugi temat. Powietrze otwarte na maksa, trzeba zaciągać się tak z wigorem, nie? No ale to też bardzo prosto, bo zamykacie sobie powietrze i można na sześćdziesięciu. Tylko chmura jest wtedy cieplejsza, wiadomo, no bo nie chłodzicie grzałki taką aż ilością powietrza, więc co kto lubi. Nie jest może aż takie ten, ale jest, dobrze jest, kurwa, no nie mów, że jest, ja pierdolę, weź, weź kurwa któregokolwiek tutaj stąd i zobaczysz, że cudów nie będzie, no. Bo żeś się przyzwyczaił do kartridża na X-Slimie i kurwa teraz byś chciał, kurwa nie wiadomo co.
Oxva mnie rozpuściła.
No.
Oxva mnie rozpuściła, przysłała, podobno to jest jakaś seria limitowana, jakaś niebieska, mnie się kolorem nie podoba, co prawda.
O, teraz będzie kurwa cię ten. Tak, ja nie dostałem. No. Też dostałem od Oxfy, ale z, kurwa złote, a skromne. No, a chciałem takie. No ale chuj, no.
To jest numer jeden wśród papierosów na świecie.
E, no aż tak to bym nie poszedł, no kurwa. W swojej klasie może tak, nawet zebrali sobie jakąś statuetkę, nie?
Oczywiście no w swojej, oczywiście w swojej klasie, no bo nie porównujemy tego z...
No ale poczekajmy, poczekajmy. Wiesz co, ja głównie, głównie z czym bym chciał to porównać, bo wiesz, no mam internet, wiesz, czasami sobie tam coś w nim oglądam, nie? I chciałbym to porównać z tym Limbowibarem, no. Jak się tylko gdzieś pojawi, to sobie, wiesz, zanabędę i wtedy będę mógł to porównać, no. Bo tak, wiesz, no, co z tego, że obejrzę jakiś film i ktoś powie, że ten. I naprawdę szczerze to powiem, kurwa, jak będzie lepiej, to powiem, że jest lepiej, no. Będzie tak samo, to powiem, że tak samo, a jak ten, ale to będą moje odczucia, moje własne, kurwa, i nie znaczy się, że, nie wiem, kura zajara i powie, o, że jest tak albo srak, nie? W każdym razie ani Oxva mi tu nie zapłaciła, ani, nie wiem, ani Vibar mi nic nie zapłacił, nikt mi nie płaci.
Ani ja ci nic nie zapłaciłem.
Pan to żeś chociaż, kurwa, pizzę kupił, to już chuj, no.
<laughs> No.
Ale tak, to to. Przydałoby się, kurwa, wiesz, żeby ktoś mi zaczął płacić w końcu. Ja wtedy, o, śpiewać umiem, słyszałeś, nie?
Ale tobie nikt nie zapłaci, bo ty jesteś, kurwa, się ze mną pokazujesz.
A no tak, no.
To ty zapomnij, że ci ktoś coś zapłaci.
Kurwa. Ale może ten
Popełniłeś błąd życiowy, zacząłeś, kurwa, się ze mną pokazywać.
gang jakiś, kurwa, założymy taki, że wiesz, w maskach będziemy łazić i obrabiać, nie wiem, banki.
No.
Coś.
Wiecie co, jest późno, pojedliśmy sobie, ten już zaczyna pierdolić. O jakichś maskach.
O kurwa, bo ja bym se, ja bym poszedł spać, chłopie, teraz, no. Albo, o, najlepiej jakbyś mnie zapakował do tego kartonu, kurwa.
Jeszcze nam, jeszcze nam kanał zablokują. Także posłuchajcie, widzimy się za parę dni.
Ty wiesz, że sobota jest pojutrze?
Co?
To strasznie szybko. Kurwa mać, znowu będę musiał z tą siedzieć, ja pierdolę.
Ale najważniejsze, że widzimy się po tym odcinku, w następnym odcinku, nie wiem, no, z kebabem. Bo to was chyba bardziej interesuje niż te fajki, to zamówimy kebab.
Nie, nie będziemy jeść kebaba. Następny odcinek będziemy przestrzegać przepisów B H P, bo jak wszyscy wiedzą, bezpieczeństwo hamuje pracę i będziemy robić różne rzeczy w scenerii nieco innej.
Tak.
Właśnie, jak się nie chcesz upierdolić, to właśnie ubierz się tak jak teraz, nie? No bo wiesz, jak się ujebiesz, to, to dobrze, no bo ja nie będę tam sprzątał, wiesz, na twój przyjazd jakoś, nie?
No zawsze tak chodzę ubrany. I tam się nawet zobaczy ten. Ja się kurwa nie da.
<laughs> On tam był, kurwa.
Tam się nie da odprzątać. Zobaczycie to. Po prostu nie ma możliwości, żeby tam odprzątać. Tam jest swój klimat, co?
Jak nie ma? Chłopie, ja czasami sprzątam. Dwa dni mi...
No chyba, chyba kurwa dwie laski dynamitu w odgórniku i, wy, wy, i, i wypierdolić to w kosmos dopiero by coś było.
Dwa dni mi zajmuje to przeważnie, ale jest posprzątane. Tylko nie jest tak źle.
I zbudować od nowa. <laughs> Dobra, zobaczycie.
Zobaczycie se. Zresztą na TikToku mam kanał, możecie se tam zobaczyć mój garaż. Jest... Albo nie, kurwa, bo wcale, wcale nie jest tak, jak chciałem powiedzieć. No jest syf, kurwa, wszędzie i przejść nie idzie. Ale, ale zorganizuję krzesła i stolik.
No po chuj.
No nie będziemy stać, kurwa, no masz, chłopie.
Zresztą, co ja będę ze szlifierką kurwa kątową siedział?
No a jak? Kurwa, tak se siedzisz, o i se szlifujesz, no.
Dobra, zobaczycie.
Kurwa mać, ja mam, to inaczej, to ja se wezmę krzesło dla siebie, a ty sobie będziesz stał.
Pożegnaj.
Bo ja mam nogi jedne tylko i muszą mi na całe życie starczyć. A jeszcze mam w planach parę lat, a nogi już powiem ci, że wiesz, od dźwigania, zresztą tyś powinien wiedzieć, no bo też dźwigasz. Yy, dźwigasz swój krzyż. Czy jakoś tak, nie? Poetycko, epicko. No.
Kończ. Kończ waś.
Dobra, kończę. Yy, ładnie zapowiadam.
Spierdalamy, bo sobie pojadzą.
Następne odcinki będą yy, sceny warsztatowej, co się tam kurwa będzie działo. A, i musisz podpisać taki dokument, że jakby ci tam, wiesz, coś o, niechcący by się obcięło albo coś tego, to że nie masz żadnych tam ten, nie? Wiesz.
Ci kurwa podpiszę.
Nie wypadła ci nigdy szlifierka z ręki? A mnie wypadła.
Słuchajcie, spadamy, bo on nie skończy dzisiaj tego kanału.
Dobra. Nie, nie skończę, nie skończę.
On, on, on nie skończy dzisiaj, kurwa, a jest, nie wiem, chyba szósta w nocy.
Nie skończę, bo jestem, wiesz, yy, nategowałem się, wiesz, tą pizzą i teraz to kurwa, teraz to...
No, adrenalina ci skończy.
Uff!
Także oglądajcie nas dalej jak chcecie, jak nie chcecie, to nie oglądajcie.
To będzie w kurwę najlepsza seria.
A my i tak będziemy kręcili to, co sobie chcemy.
Najlepsza, będzie się lała, chociaż nie wiem, czy można powiedzieć, bo...
Żegna was Papa Buch, ja was nie żegnam.
Dobra, trzymajcie się, cześć.